To jest niezwykły moment, niezwykłe wydarzenie, niezwykle potrzebne każdemu z nas, żeby usłyszał od Ojca: Ty jesteś moim umiłowanym synem. Bo dużo ważniejsze jest to, kim jesteś, od tego, co masz robić. Bo to, co masz robić, wynika dopiero z tego, kim jesteś. Jeżeli to zamienisz, pogubisz się. Bardzo szybko się wyczerpiesz. I ty możesz w sobie nie widzieć tego potencjału, który masz. I nikt inny wokół ciebie nie będzie go widział. Ale Bóg widzi. Ja jeżeli ja jestem kaznodzieją, to Bóg zawsze siedzi w pierwszym rzędzie. Pozwól Bogu być sobą, a On pozwoli tobie być tobą. Ja nawet jak spadniesz najniżej, jak tylko możesz, jesteś już na dnie, to jeszcze On zapuka od spodu do ciebie. Jeden nowicjusz mi kiedyś to powiedział, bardzo prostym zdaniem: zawsze można bardziej kochać. Zawsze można bardziej kochać. To wszystko zaczyna się od jednego prostego słowa: dziękuję. Jak ja umiem podziękować, jak ja umiem to, co przychodzi do mnie w życiu, przyjąć z wdzięcznością, to jest szansa na rozwój. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Jak umieszczałem ten cytat, nie umiałem sklecić kilku zdań. Byłem jednym z najgorszych kaznodziejów spośród braci. Byłem dawany na przykład beznadziejności kaznodziejstwa. Boże, Twój ulubieniec już wstał! My to uznaliśmy za przełomową modlitwę. Ty myślisz, że uwielbiasz. To On ciebie uwielbia. Rób to, co Jezus. Poszukuj pereł.